Rada Acia! My za...
No wiem, że ładnie wyglądam rozczochrany.
My za chwilę wrócimy i będziemy nagrywać challenge. Także do zobaczenia. Także hej, hej, jesteśmy i będziemy mówić pytania z głowy, bo żadne nie możemy znaleźć. Dobra, to ja może zacznę. Um, kto więcej razy ci się całował? Sorry, ty się pocałowałaś pierwszy raz.
Nie.
Tak, niedawno.
Mhm.
Mhm.
Ja sądzę, że ja wygrałam.
Sorry, ale ja z Alanem się całowałam więcej razy.
Ja więcej razy z Erkiem. Ale z tym kimś, nie?
Mhm.
Ale bardzo nic nie było.
Wiesz, ile razy ja się całowałam? To...
A wiesz ile... Ej. Dobra. Dodajmy remis na razie, bo...
Teraz ty.
Mm. To ma telefon przy sobie dwadzieścia cztery na H. Ale go używa.
Bez telefonu ja nie żyję, rozumiecie? Nie żyję.
Ale kto go używa? Ty chodzisz na plażę i go nie używasz. A ja nie chodzę na plażę i go używam. To wygląda, nie wiem, coś innego.
Kto więcej je? To może niech będzie kto mniej je.
Ja nie potrafię jeść cały dzień.
A słodycze? No właśnie.
Tu się częściej maluje.
No. Kto częściej jeździ rowerem?
Ja nie chodzę, ty. Nie używam takich rzeczy. Kto częściej uprawia sport?
Myślałam, że coś innego. Okej. <laughs> Wiesz, ty miałabyś z kim.
To szplin.
What the fuck?
I'm the five cent. Dobra. I założę jej Nelsona. Masz coś jeszcze do powiedzenia?
Nie, nie! Okej, przepraszam.
Prawie szpagaty zrobiłaś. Na tym się chyba skończy.